Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj już spokojnie, spokojny, ciepły dzień. Jest bardzo ładna pogoda, jest piękne słońce. Dzisiaj na spokojnie prowadzimy sobie już pracę. Marcin robi recykling płyty gipsowo-kartonowej. I no co, no sprzątaliśmy trochę śmieci, podlewaliśmy kwiaty i czerpaliśmy przyjemność z tego śpiewu ptaków, który mam nadzieję słyszycie, i po prostu z tego sielskiego klimatu. Więc zapraszam Was, oglądajcie nasz odcinek i zobaczcie, co dzisiaj udało nam się zrobić i co nas dzisiaj spotkało. A kurczę, zapomniałam o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. To jest właściwie no taka obowiązkowa rzecz, o którą zawsze proszą wszyscy twórcy kanałów na YouTubie, wszystkich wideo. Bardzo proszę, subskrybujcie nasz kanał, kliknijcie przycisk na dole i bądźcie z nami. Dziękujemy wszystkim tym, którzy z nami są, a wszystkich tych, którzy jeszcze nas nie subskrybują, bardzo zapraszamy i prosimy o przyciśnięcie tego właśnie przycisku. Chodź, daj klucz, idziemy teraz po duże worki, dobra? Marcin sprząta ten dół.
Daj Tosiu mamie klucz. Nie podchodź bliżej, bo spadnie. O, dziękuję.
Daj rączkę. Oj.
O tu jest tata.
Tak, tu jest tatuś i sprząta śmieci, Tosiu, wiesz? Tu już całą reklamówkę zapakował, ale idziemy jeszcze po większe worki, co?
Mówiłam.
No i taki, tyle śmieci żeśmy na razie. Marcin tyle śmieci wyciągnął z dołu. Jeszcze trochę zostało.
Już jedziemy cię.
Dobrze.
Chodźcie, teraz pokażę wam pewną specyficzną rzecz. Muszę się nią zająć. Zbieram się już od jakiegoś czasu, ale wcześniej nie miałem na to pomysłu. Natomiast ostatnio mój tata podpowiedział mi pewne wykorzystanie, ale to zaraz wam o tym opowiem.
Zmierzamy teraz tutaj pod naszą komórkę. Jak widzicie, pod tą komórką leży duża płachta karton gipsu. Kiedyś to chyba zostało oparte o te budynki gospodarcze. Natomiast z upływem czasu pewnie namiękało, mimo że stało troszkę pod daszkiem. Namiękało, rozpadało się, aż w końcu się przewróciło, no i tak leży. Leży, leży i trochę nam tutaj śmieci. Jaki jest więc plan? Myślałem, żeby to wszystko wyzbierać i po prostu wyrzucić na śmieci. Ale dostałem taką podpowiedź, że to przecież jest zwykły gips i karton. A gips i karton idealnie można wykorzystać w ogrodzie. No i tak też pewnie zrobimy. Jeszcze nie wiemy dokładnie jak, czy dorzucić to do kompostu, czy pewnie raczej jakoś to przemielimy, wyzbieramy i po prostu będziemy mieli taki sproszkowany gips. Gips ma bardzo wiele zastosowań. Zawiera dużo składników mineralnych potrzebnych roślinom do wzrostu. Wbrew pozorom nie sprawia, że ziemia robi się bardziej zasadowa, nie jest zawapniona. Także jest fantastycznym źródłem różnych właśnie wartości odżywczych. Pewnie sobie przemielimy i podrzucimy pod kwiaty. No ale najpierw trzeba to wyzbierać.
Oto jest.
Tak, to jest gips.
Oto. Jak był tata.
Gdyby ktoś się zastanawiał, czy to, co mówiłem o gipsie i jego korzystnych właściwościach jest dobre. Mamy tutaj, proszę, proszę, jedna dżdżownica. Widać dobrze?
Tak.
Tam jest druga dżdżownica, w zasadzie w samym gipsie. Także jakby się ktoś zastanawiał, no to tam gdzie dżdżownice, tam żyzna gleba. A skoro są tutaj, to znaczy, że to jest fantastyczny materiał do wykorzystania. Na pewno lepiej tak, niż wyrzucić go gdzieś w lesie. Pamiętajcie. A my pracujemy dalej.
No i zobaczcie. Jest efekt. Płyty karton gipsowe zniknęły. Mamy tutaj wolny placyk, miejsce, żeby albo posadzić kwiaty, albo trawę, albo może w przyszłości zrobimy sobie tutaj wzdłuż budynków taki chodniczek z jakichś łupanych płyt granitowych, tego typu rzeczy zlanych betonem. No ja muszę przyznać, że jestem zadowolony. Pracy było trochę więcej niż się spodziewałem, ale efekt jest ekstra.
Rozwinęliśmy też nasz wąż ogrodowy. Jak się okazało, nie było to aż takie łatwe, jakby się mogło wydawać. Później Marcin podłączył końcówkę szybkozłączkę do kranu, tak żeby w łatwy i prosty sposób połączyć wąż ogrodowy z kranem i żeby można było też w ten sposób podlewać ogród i nasze nowe nasadzenia. Teraz do drugiej części węża podłączymy końcówkę zraszającą. Tosiu, podasz mi? Dziękuję. Taką prostą. I już zamocowane. Jeśli chcecie obejrzeć, co jeszcze kupiliśmy, a propos ogrodowych zakupów, to zapraszamy na unboxing. Zobaczycie go tutaj. No dobra, to podlewamy. Marcin, odkręcasz?
Chodźcie, zabiorę Was teraz w takie specjalne miejsce.
A mikrofon?
Zobaczycie, co będziemy robić za chwilę. I to jest takie fajne miejsce, w którym będziemy pewnie miło spędzać czas. Idziemy.
Trochę pracy mnie tutaj czeka, ale będzie efekt bardzo duży. O, to tutaj. Tu chcemy zrobić ognisko. Jak widzicie, mamy tutaj przygotowane kamienie już ułożone w kręgu. Tu już kiedyś pewnie musiało być miejsce na ognisko. My tutaj wypalaliśmy trochę starej trawy i takich zielonych odpadów, których mieliśmy naprawdę zdecydowanie za dużo. I będziemy je szykować tak, żeby dało się robić kiełbaski, jakiegoś grilla może. Docelowo ma tutaj powstać taki trójnóg z grillem. No ale najpierw, jak widzicie, musimy tu wykosić. Jest zarośnięte. Dawno nie wykaszana trawa, taka łąkowa, wieloletnia, gęsta. Ale zaraz się tym zajmę. Odpalam kosę i robimy porządek.
Jedziemy tutaj do taty. Poczekaj, O, super, wysypane. Wracamy, tak?
No sorry. I to na naszych nowych pniaczkach.
Niechcący.
Tosia, to nie jest za gorąco, możecie rozsunąć trochę, co?
Rozsunąć.
Babcia rozsunęła, to się chciała rozebrać całkowicie.
Niechcący. Dobra, no dobra, ale tutaj, żeby nie było.
No tak. Tu jest też Tosi picie.
Myślę, że wystarczy. Każdy może
Więcej.
Każdy może, ale pyszna kiełbaska z grilla.
Ale ta stodoła to właśnie już Sławkowi mówiłem, nie wiem kiedy, bo jak patrzyłem na zdjęcia satelitarne, to chyba z 2008 roku najstarszej nie było. A tak to różnie.
Leszek, dostałeś?
Oni warzywnik mieli tutaj po prawej części domu.
No tak.
Rozsuniemy się, ale tylko trochę, dobra? Trochę, Tosiu. Nie. O tak.
Chleb w czego masz, tak?
Miałam kamizelkę
Tak, tak.
Tak idzie chleba.
wziąć.
Nie.
Na śniadanie nie będziecie mieli.
Ale ma, może ma.
To jest
Tylko?
Trzeba kamizelkę włożyć.
stokrotka.
Będziesz uważać na ten dyszel. Bo ten dyszel.
Chodź tędy, chodź. Chodź, chodź. Zobacz. Tu jest ten motylek. Widzisz tutaj? Poleciał.